Witamy wszystkich Państwa w świecie promocji oraz okazji, czyli na kanale Gazetki Sklepowa. Gdzie codziennie przedstawiamy Państwu ciekawe promocje I okazje Państwa ulubionych sklepów Jeśli szukają Państwo promocji oraz lubią Państwo oszczędzać Nasz kanał Gazetki Sklepowej jest specjalnie dla Państwa Tutaj czekają codzienne i ciekawe promocje Mega rabaty i super oferty Państwa ulubionych sklepów Więc na pewno warto odwiedzić kanał Gazetki Sklepowa oraz zerknąć co tym razem ciekawego pojawiło się w ofertach Państwa ulubionych sklepów. A także warto zostawić subskrypcję i kliknąć dzwoneczek aby być zawsze na bieżąco i aby Państwu nie umkła żadna nowa, ciekawa oferta pojawiająca się dziennie na naszym kanale. A więc życzę Państwu fajnych i udanych zakupów, pełnych oszczędności i super okazji. I zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem, za co już teraz wielkie dzięki. Oraz pozdrawiam wszystkich odwiedzających nasz kanał i życzę miłego, pięknego i słonecznego dnia.